Dzień dobry, Marlena Siok, Mazowsze, wiadomości z regionu. A oto co w nadchodzącym programie.
Ćwierć miliarda na autorskie programy wsparcia od samorządu Mazowsza. Duże unijne środki dla Mazowsza regionalnego. Nie zawahali się, by ruszyć na pomoc i ratować ludzkie życie. Zostali strażakami miesiąca. Sala gimnastyczna w szkole w Zielonej zmodernizowana. Panie świętują.
Drogi, boiska, hale sportowe, renowacje zabytków, wsparcie dla strażaków i sołectw. Tysiące wspartych przedsięwzięć to efekty autorskich programów wsparcia samorządu województwa. Właśnie startują nabory do tegorocznych programów. W puli jest 250 milionów złotych. Nabory właśnie ruszają.
Programy wsparcia to stała pozycja w budżecie regionu, będąca odpowiedzią samorządu na głosy mieszkańców. W tym roku, podobnie jak w latach ubiegłych, lista przedsięwzięć, które będzie można zrealizować, jest wyjątkowo długa. Uruchomionych zostanie aż 10 programów wsparcia. Największy z nich to ten dotyczący równomiernego rozwoju Mazowsza. Władze województwa przeznaczą w tym roku na jego realizację rekordowe 151 milionów złotych.
Poprzez ten instrument zadań ważnych dla równomiernego rozwoju wspieramy te inicjatywy lokalne, które są po prostu ważne, a których samorządy gminne czy powiatowe nie byłyby w stanie w ramach swoich budżetów zrealizować. Najbliższy sejmik podzieli kwotę ponad 150 milionów, które przewidujemy na ten cel w roku bieżącym.
Przykładów inwestycji wspartych w ramach tego programu jest bardzo wiele.
Nie tak dawno, panie marszałku, szanowni państwo, skorzystaliśmy z tego wsparcia dla zrównoważonego rozwoju całego Mazowsza w kontekście remontu znacznego odcinka ulicy Kolejowej na osiedlu Radziwie i pierwszego zbiornika retencyjnego i na to pozyskaliśmy 4 miliony złotych. Dziś można już w pewien sposób, mam nadzieję, że mogę uchylić rąbka tajemnicy, że po raz kolejny Płock w tym trudnym czasie skorzysta z tych środków i będzie zmodernizowana szkoła, która służy płocczanom od kilkudziesięciu lat i tylko i wyłącznie znowu zostanie zmodernizowana dlatego, ponieważ Mazowsze potrafi dzielić się dobrem.
Poza tym przewidziano także kontynuację programu wspierającego rozwój bazy sportowej, ochrony powietrza i mikroklimatu, ochotniczych straży pożarnych, działkowców, sołectw oraz remonty zabytków.
Te instrumenty wsparcia mają za zadanie nie tylko funkcjonować z punktu widzenia województwa i jego rozwoju, ale przede wszystkim, i myślę też ich główny cel, realizować te zadania publiczne i te zadania takie o charakterze często społecznym właśnie w gminach, właśnie w powiatach. To jest realizacja często takich, można powiedzieć, przyziemnych marzeń.
Władze Mazowsza pracują jeszcze nad dwoma programami wsparcia. Jeden skierowany jest do mazowieckich szkół. Ma wspomóc uczniów i nauczycieli w nauce zdalnej. Szkoły zostaną doposażone w nowoczesny sprzęt, taki jak komputery, laptopy, drukarki oraz tablice multimedialne. Drugi program, nad którym pracują urzędnicy, dotyczy poprawy wyposażenia zakładów opieki zdrowotnej na potrzeby rehabilitacji pacjentów po COVID-19. Oba programy mają ruszyć w drugim kwartale 2021 roku. Nabory na niektóre z programów ruszyły wraz z początkiem marca. Szczegółowe informacje można znaleźć na www.mazovia.pl.
Przed Mazowszem nowa perspektywa unijna i nowe wsparcie. Na jakie pieniądze może liczyć nasz region i co udało się wynegocjować władzom województwa? O tym w Żyrardowie rozmawiali samorządowcy, którzy już dziś przygotowują się do kolejnego okresu programowania. A jest o co walczyć, bo będziemy mieli do dyspozycji nawet 2 miliardy euro.
Zakończyły się konsultacje programu Umowy Partnerstwa na lata 2021-2027. Beneficjenci z takich regionów jak chociażby Żyrardowski mogą mieć powody do zadowolenia. Procentuje wywalczony przez samorząd podział statystyczny województwa, który daje szansę Mazowszu regionalnemu na duże unijne środki.
Szanse tutaj na dzisiaj to jest około 2 miliardy euro, ja myślę, że to będzie jeszcze więcej, ponieważ rząd sobie zostawił pewną rezerwę, którą my oczekujemy, że zostanie podzielona, a nie wiem, gdzieś tam schowana jako zaskórniak na później. No więc liczę, że w wyniku tych negocjacji Mazowsze będzie miało szanse rozwojowe w dalszym ciągu.
Beneficjenci będą mieli do wykorzystania ponad 1,5 miliarda euro w ramach programu regionalnego. Kolejne środki to blisko 420 milionów euro w ramach programu Polska Wschodnia. Starania ze strony samorządu Mazowsza o włączenie Mazowsza regionalnego do tego programu województwa trwały 11 lat.
Mazowsze odniosło ogromny sukces. Bo o tym sukcesie powinniśmy mówić bardzo otwarcie i bardzo szczerze. I po to, żeby nasi mieszkańcy, mieszkańcy nie tylko regionu żyrardowskiego, sochaczewskiego i dubieckiego, wiedzieli o tym, że rzeczywiście samorząd województwa mazowieckiego odniósł ogromny sukces i samo Mazowsze odniosło sukces.
Jak podkreślają samorządowcy, to ogromna szansa dla subregionów, dlatego już przygotowują się do kolejnego okresu programowania.
Przed nami w tej chwili cała masa pracy polegająca przede wszystkim na stworzeniu jednej wspólnej czy spójnej strategii dla tego subregionu.
Fundusze europejskie na lata 2021-2027 to ponad 72 miliardy euro z polityki spójności oraz 3 miliardy 800 milionów euro z Funduszu na rzecz Sprawiedliwej Transformacji. Łącznie to około 76 miliardów euro. Środki zostaną przeznaczone na realizację inwestycji w innowacje, przedsiębiorczość, cyfryzację, infrastrukturę, ochronę środowiska, energetykę, edukację i sprawy społeczne.
Na Mazowszu nie brakuje druhów gotowych do poświęceń. Przykładem może być historia braci Przemysława i Konrada Zdanowiczów. Poznajmy zatem dwóch bohaterów ze Stanisławowa, z powiatu mińskiego, którzy ruszyli na pomoc, by ratować ludzkie życie.
Grudzień 2020 roku. Zderzenie 7 samochodów. Poszkodowanych 13 osób. W tym oni, druhowie z Ochotniczej Straży Pożarnej w Stanisławowie, bracia Przemysław i Konrad Zdanowiczowie. Mimo że sami są uczestnikami wypadku, niemal z automatu jako pierwsi przystępują do udzielenia pomocy innym.
Ogarnąłem, można powiedzieć, wzrokiem to wszystko, co się działo w samochodzie, czy z żoną jest ok, czy z bratem jest wszystko ok. I krzyknąłem, powiedziałem, że wysiadamy raz dwa z tego samochodu. Ale co było zdziwieniem ogromnym, no zobaczyliśmy ogrom tego zdarzenia. Tam było wiadomo, tych 7 samochodów, bardzo dużo osób poszkodowanych, jakieś tam krzyki, ten tir za nami, jeszcze za tym tirem te samochody, bo później tam poleciałem, zobaczyłem, co się tam też dzieje, bo nie wiedzieliśmy. No i uspokoiłem troszkę żonę, Konrad, brat, już zaczął tam działać pod względem takim, że zadzwonił na dyżurkę. My pod względem technicznym ogarnęliśmy to wszystko, medycznym, tutaj mówię, była reanimacja pana z tira, była pomoc pod względem takim, że te osoby, które były w Audi, one były najbardziej poszkodowane. Tutaj im pomagaliśmy.
Pan Przemysław i pan Konrad uczestniczyli w akcji pomocy poszkodowanym również po dotarciu służb, pozostając na miejscu zdarzenia do końca działań ratowniczych. Za postawę pełną profesjonalizmu i determinacji w ratowaniu życia innych ludzi, druhowie otrzymali tytuł Strażaka miesiąca grudnia 2020.
Ja poczułem po tym wypadku i po tym przyznaniu tej nagrody, że jestem potrzebny tutaj, że ludzie na nas liczą, że słysząc syrenę będą wiedzieli, że my wyjedziemy za chwilę i pojedziemy do tego wypadku, czy do pożaru, czy do innego jakiegoś zdarzenia i udzielimy im fachowej pomocy, że oni mogą się czuć w naszej miejscowości bezpieczni, mając nas.
Jak podkreśla Janina Ewa Orzełowska z zarządu województwa, właśnie taka reakcja często decyduje o czyimś życiu.
Ja ze swojej strony chciałabym bardzo serdecznie podziękować obu panom. Panowie, za waszą postawę, za to, że byliście gotowi nieść pomoc, pomimo tego, że sami też mogliście się martwić też o własne zdrowie i życie. To reagowaliście i dziękuję za to wszystko, co zrobiliście dla tych poszkodowanych.
Choć dumni i wdzięczni za wyróżnienie, druhowie Przemysław i Karol Zdanowiczowie zgodnie podkreślają, że dla nich reakcja, którą podjęli, była czymś naturalnym. Podobnie zresztą jak sama służba w Ochotniczej Straży Pożarnej, będąca tradycją od lat przekazywaną w rodzinie z ojca na syna.
Choć epidemia koronawirusa trwa i większość dzieci uczy się zdalnie, szkoły nie tracą czasu. W wielu z nich trwają inwestycje i remonty. Tak też jest w zespole szkół imienia Batalionów Chłopskich w Zielonej w powiecie żuromińskim. Remont sali gimnastycznej był możliwy dzięki wsparciu samorządu Mazowsza.
Lekcje wychowania fizycznego w zespole szkół imienia Batalionów Chłopskich w Zielonej mogą już odbywać się na nowej sali gimnastycznej. Modernizacja obiektu została zakończona. Remont pochłonął 200 tysięcy złotych.
Jak widzicie Państwo, remont wykonany i sala wygląda bardzo ładnie. Nie mogę się doczekać, kiedy wreszcie uczniowie przyjdą do szkół, ponieważ tą salę wyremontowaną widzieli tylko i wyłącznie na zdjęciach. Mam nadzieję, że jeżeli już wrócą, będą mieli taką możliwość, to na pewno to zachęci ich do aktywności fizycznej jeszcze większej.
Blisko połowę kosztów modernizacji sali gimnastycznej pokrył samorząd województwa mazowieckiego.
Mamy w województwie kilkanaście szkół rolniczych. Część z nich jest w gestii powiatów. Taką szkołą jest szkoła w Zielonej z dużymi tradycjami. Będzie miała w 2023 roku 50 lat swojego funkcjonowania. No cóż, ta sala wymagała modernizacji, remontu. No i dzięki naszemu wsparciu również z tego instrumentu wsparcia dla bazy sportowej udało się ją zmodernizować. Dzisiaj jest piękny obiekt. Będzie jeszcze długo służył tej młodzieży.
W ramach remontu odnowiono parkiet i sufit, pomalowano ściany, wymieniono okna, a także instalację elektryczną. Dzięki temu przestrzeń przeznaczona do aktywności fizycznej stała się przyjazna i już nie odstrasza.
Z Mazowsza pochodzi wiele znanych i cenionych kobiet. To chociażby Mira Zimińska-Sygietyńska, Irena Sendlerowa czy Iga Świątek. Jednak zgodzą się Państwo, że każda z nas jest wyjątkowa. A czy my, Mazowszanki, czujemy się doceniane? Zobaczmy, jak Dzień Kobiet wygląda w oczach panów i za co oni cenią kobiety najbardziej.
Najważniejsze za to, że są, tak? Zawsze można na nich polegać. Jak w razie potrzeby zawsze pocieszą. Mają swoje sposoby. No i takie najważniejsze to jest tak naprawdę.
Za to, że są inne od nas i za piękny uśmiech wszystkich kobiet.
Za co? No, co ze mną jest do tej pory, do tylu lat.
Podziwiam kobiety za ich charakter i ogólnie za wygląd, bo można się z nimi bardzo dobrze dogadać i spędzić miło czas.
Za piękną urodę tak naprawdę, nie? No, za wsparcie w trudnych chwilach możemy podziwiać kobiety, no tak naprawdę za wszystko możemy im dziękować.
A czego panowie chcieliby życzyć paniom?
Żeby ich prawa były respektowane, żeby nie musiały sobie malować błyskawic i urządzać demonstracji.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń.
Wszystkiego dobrego i żeby było jak najlepiej.
Cierpliwości i nie wiem, radości z życia.
Bądźcie szczęśliwe, drogie panie, nie tylko od święta.
W tym odcinku to już wszystko, co przygotowaliśmy, a już wkrótce zapraszamy na kolejny program Mazowsze. Wiadomości z regionu.